Zadanie czwarte. Rowerzysta wyruszył w trasę o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć, a do celu przyjechał o godzinie czternastej zero pięć. Jego prędkość średnia na całej trasie była równa piętnaście kilometrów na godzinę. Jaki dystans przejechał rowerzysta? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wiemy, że nasza trasa zaczęła się o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć. I będziemy teraz dodawać czasy, aż dojdziemy do czternastej zero pięć. Więc najpierw dodamy sobie piętnaście minut i wtedy otrzymujemy godzinę jedenastą. Żeby dojść do czternastej zero pięć, dodam teraz trzy godziny i wtedy już mam godzinę czternastą. No i jeszcze brakuje mi tych pięciu minut, więc dodać pięć minut, już mam czternastą zero pięć. Po dodaniu czerwonych czasów otrzymuję czas podróży. piętnaście i pięć to dwadzieścia minut, zatem trzy godziny i dwadzieścia minut. Teraz zamienimy minuty, tutaj tę końcówkę, na godziny. E, minuty są to części sześćdziesiąte, więc mamy tutaj trzy godziny i dwadzieścia sześćdziesiątych godziny. E, zera się skrócą, tutaj dalej na dwa skrócimy, więc mamy trzy i jedna trzecia godziny. W zadaniu oprócz, oprócz czasu mamy też podaną prędkość. Zaznaczmy ją w naszym rozwiązaniu. A trzeba obliczyć dystans, czyli drogę. Wzór na drogę S równa się V razy T. Mamy wszystko i wstawiamy. Zamiast V wpiszemy piętnaście kilometrów na godzinę, czas trzy i jedna trzecia godziny. No i teraz tutaj początkową wartość przepiszemy. Ten ułamek zamienimy na ułamek niewłaściwy. trzy razy trzy plus jeden to dziesięć trzecich godziny. Teraz literki H się wyredukują, skrócą. trzy i piętnaście również skrócimy, podzielimy na trzy. Tutaj otrzymamy jeden. piętnaście na trzy to pięć. pięć razy dziesięć, pięćdziesiąt kilometrów. Jest to już nasza odpowiedź. pięćdziesiąt kilometrów. Jest to, uważam, najlepsza metoda. E, tutaj w drugiej metodzie można byłoby tylko tyle <laughs> nakombinować, że jeżeli ktoś by zapomniał tego wzoru, to mógłby po prostu sobie ułożyć proporcje. Skąd my to wiemy? Otóż z prędkości. Rowerzysta porusza się z prędkością piętnaście kilometrów w ciągu jednej godziny, tak? To jest ta informacja.
No to jeżeli już mamy tutaj czas wyznaczony, trzy jedna trzecia godziny, no to wiemy, że czas rośnie nam trzy jedna trzecia razy, no i tak samo droga musi wzrosnąć nam trzy jedna trzecia raza. Albo po prostu po skosie sobie mnożysz te wartości, tak czy inaczej, trzeba wymnożyć piętnaście razy trzy jedna trzecia. No i otrzymamy już tutaj po obliczeniach, widzimy, już te obliczenia były tutaj, tę samą wartość, czyli pięćdziesiąt kilometrów. Odpowiedź B.